Witam wszystkich, to ja Scooter Turbo Diesel. Dzisiaj Wam pokażę, jak można regenerować w bardzo łatwy, prosty sposób płyty CD. Tutaj mamy zwykłą płytę taką CD. Teraz ją zniszczymy celowo, żeby do tego użyjemy szczotkę drucianą. Płyta została porysowana. Weźmiemy nawet nóż do tapet. Także płyta jest zniszczona, jak widzicie. Teraz nawet wezmę, zaprezentować Wam pokażę. I ją trochę palnikiem można nawet przypalić, żeby ją zdeformować, czyli kompletnie zniszczyć. Dobra, płytę mamy gotową. Także jak widzicie, jest kompletnie zniszczona. Jak ją teraz uratować, żeby była jak nowa? Słuchajcie, więc potrzeba do tego jakiejś miski. Ja wziąłem taką starą miskę po gipsie. Wrzucamy płytę do środka. Następnie wrzucamy jajko kurze. Dwie sztuki. Teraz wszystko zalewamy kolą. Szczypta soli, żeby wszystko miało ładną konsystencję i odpowiedni. O, zaczyna działać, pieni się. Także tej soli troszeczkę tylko, dobra. I piwo. O. Tak to wygląda. Najważniejsze teraz, słuchajcie, jest to, żeby dorzucić dwa pety. To jest najważniejsze. Bez petów to nie ruszy. Ok. Wszystko teraz zostawiamy na... Tak ją zamoczyć w tym. Wszystko teraz zostawiamy na 15 minut. No, 15 minut właśnie minęło. I teraz zobaczymy efekty. Wyciągamy płytę. Także róbcie dokładnie tak, jak ja mówiłem, opisałem w filmie, z tą kolą, z piwem, z jajkiem i tak dalej. Uczcie się, bo ja wiecznie żyć nie będę. Wyciągamy płytę. Wycieramy ją.
I voilà. Płyta nie ma zniszczeń, jest trochę pobrudzona. Ją się właściwie powinno umyć pod wodą. Ale zobaczcie. Prawie jak nówka. Tak właśnie czyści się płyty. Naprawia się płyty CD. Dzięki za uwagę.